Za chwilę Myslovitz i N R M. Znakomity przykład, że sztuka łączy i niweluje polityczne różnice. Witamy, tu zespół N R M z Białorusi.
Прывітанне, гэта гурт эн эр эм з Беларусі.
Nazwę zespołu tłumaczy się jako Niezależna Republika Marzeń. Ich twórczość to manifest niezależności wobec systemu i władzy Białorusi. Teksty piszą tylko w białoruskim języku, broniąc go i propagując swoją narodową kulturę.
Скажам, што для нас не, заўсёды была неабыякава культура Польшчы і уплыў польскай культуры на беларускую і ў свой бок беларускай на польскую.
Powiem, że dla nas nigdy nie była obojętna kultura Polski i wpływ kultury polskiej na białoruską, jak i w drugą stronę, białoruskiej na polską.
Ну і дадам э, некалькі прозвішчаў э, вядомых беларусоў ці ліцвінаў, якія сталі вядомымі палякамі.
I dodam kilka nazwisk znanych Białorusinów czy Litwinów, którzy są znanymi Polakami.
Гэта перш за ўсё Ягайла, Міцкевіч, Касцюшка, Манюшка.
To przede wszystkim Jagiełło, Mickiewicz, Kościuszko, Moniuszko.
Ну і гэты спіс можна доўжыць да бясконцасці.
Tę listę można wydłużać bez końca.
З больш сучасных можна назваць Чэслаў Нэман, Сяргей Пясецкі.
Ze współczesnych twórców można wymienić Czesława Niemena, Sergiusza Piaseckiego.
Гэта такія найбольш знакавыя асобы, якія
To wielkie osoby, które urodziły się na naszej ziemi, a realizowały się w Polsce.
нарадзіліся на нашай зямлі, а рэалізаваліся ў Польшчы.
Taka współpraca, taka wymiana zawsze była bardzo skuteczna i przyjemnie nam uczestniczyć w tym procesie.
Таму гэта супрацоўніцтва, гэты абмен заўсёды быў вельмі выніковым, і нам прыемна ўдзельнічаць у гэтым працэсе, мы адчуваем сабе нашчадкамі тых людзей.
My czujemy się dziedzicami tych ludzi. Wiele spośród protest songów granych przez N R M to piosenki kultowe białoruskojęzycznej młodzieży. Zespół jest nie tylko zjawiskiem muzycznym, ale też fenomenem socjologicznym. Dzięki N R M wielu Białorusinów zaczęło używać języka białoruskiego na co dzień.
Cześć, grupa Myslovitz.
Myslovitz to jeden z najpopularniejszych i najbardziej utytułowanych polskich zespołów. Trzykrotnie nominowany do M T V Europe Music Awards. Otrzymał trzydzieści nominacji i siedem Fryderyków, między innymi w kategoriach Album Roku, Zespół Roku, Piosenka Roku. Angielskojęzyczna wersja albumu Korowa Milky Bar została wydana w dwudziestu siedmiu krajach.
Spodziewamy się po prostu eksplozji wyobraźni, eksplozji środków artystycznych, eksplozji muzycznej, e, harmonijnej, wokalnej, instrumentalnej i przede wszystkim, przede wszystkim tak, tak właśnie wzajemnej inspiracji i,
Wzajemnej inspiracji. Myślę, że będziemy czerpać jeden zespół z drugiego.
i myślę, że obok tej artystycznej jest tak naprawdę dobra wspólna zabawa, która będzie nam przyświecała.
Ja myślę, że, że to okaże się na koncercie dopiero, bo, bo nie mieliśmy okazji jeszcze wspólnie y, zagrać. Y, znamy się, że tak powiem, częściowo znamy y, swoją twórczość.
Myślę, że też może łączyć to, że są, że oba zespoły wykonują piosenki.
Tak. Tak zamknięte formy artystyczne.
Myślę, myślę że, że nie wiem, ile członków liczy zespół N R M, ale chyba to też jest kwintet.
Trzy.
Trzech, o, to, to jest taka różnica.
To mamy przewagę liczebną.
Mamy przewagę liczebną, więc yy, zobaczymy.
Myślę, że jakbyśmy zagrali w piłkę, to wkulalibyśmy im piętnaście do zera.
<laughs> Dokładnie.
My zakładam, że brzmieniową też możemy mieć, skoro jest pięciu członków, a tam trzech.
No może zagramy rzeczywiście. Sprawdzimy w takim razie, co, co, co nas łączy, a co nas dzieli.